Nie ukrywają już dłużej. Po zaledwie 3 miesiącach randkowania Izabella Krzan i Norbert Dudziuk postanowili ujawnić prawdę, która wstrząsnęła całym polskim showbiznesem. To, co dotąd było tylko szeptem w kuluarach, teraz stało się faktem. Para, o której plotkowano od tygodni, oficjalnie przyznała się do związku i zdradziła, że ich relacja jest o wiele poważniejsza, niż ktokolwiek przypuszczał. W sieci zawrzało. Media społecznościowe eksplodowały komentarzami, a fani nie mogą uwierzyć, że ta dwójka, dotąd tak ostrożna w sprawach sercowych, tak szybko zdecydowała się na ten krok. Izabella Krzan, znana z błyskotliwej kariery telewizyjnej, modelka Miss Polonia 2016, a obecnie jedna z najpopularniejszych prezenterek telewizji polskiej, od lat uchodziła za symbol elegancji, profesjonalizmu i dystansu wobec medialnych sensacji. Jej prywatne życie pozostawało owiane tajemnicą, a każde zdjęcie z życia poza kamerami wywoływało burzę spekulacji. Norbert Dudziuk, znany publiczności jako Norbi, to z kolei charyzmatyczny muzyk i prowadzący, którego przeboje od Kobiety są gorące, po liczne radiowe hity wciąż żyją w pamięci fanów. Dynamiczny, bezpośredni, pewny siebie, przez lata uchodził za niepoprawnego romantyka polskiej sceny. Ich spotkanie, jak zdradzają źródła, miało być przypadkowe, wspólne wydarzenie telewizyjne, kilka wymienionych zdań, błysk w oczach. Potem szybkie rozmowy po programie, wspólne wyjścia, zdjęcia, które zaczęły krążyć po sieci. Z początku mówiono o przyjaźni, ale każdy, kto znał tę dwójkę, wiedział, że między nimi iskrzy. A teraz, 3 miesiące później, przyszedł moment, który nikt nie przewidział. Oficjalne potwierdzenie uczuć. Nie mamy już powodu, by się ukrywać, powiedziała Izabella w wywiadzie, który natychmiast rozgrzał internet. Dudziuk dodał, że czasem wystarczy jedno spojrzenie, by zrozumieć, że to właśnie ta osoba. To wyznanie rozeszło się z prędkością błyskawicy. Fani zareagowali falą zachwytu, ale i zdumienia, bo tempo, w jakim rozwija się ta relacja, jest iście filmowe. W zaledwie kilka tygodni z medialnych pogłosek narodził się oficjalny związek, który już teraz nazwano najgorętszym romansem roku. Polskie media prześcigają się w komentarzach, a portale plotkarskie śledzą każdy ich krok. Czy to tylko burza emocji, czy zapowiedź czegoś poważniejszego?
Jedno jest pewne. Wyznanie Izabelli Krzan i Norberta Dudziuka na zawsze zmieniło układ sił w polskim showbiznesie, a ich historia dopiero się zaczyna. To wszystko zaczęło się zupełnie niewinnie. Nikt wtedy nie przypuszczał, że jedno przypadkowe spotkanie w kulisach programu telewizyjnego stanie się początkiem jednej z najbardziej komentowanych historii miłosnych w polskim showbiznesie. Izabella Krzan i Norbert Dudziuk po raz pierwszy zetknęli się ze sobą podczas nagrań do popularnego programu muzycznego. Było to jedno z tych wydarzeń, w których blicht reflektorów miesza się z nerwowym podekscytowaniem artystów i prowadzących. Ona, perfekcyjna w każdym geście, z uśmiechem, który od lat podbija serca widzów. On, pewny siebie, z nieodłącznym błyskiem wokół i energią, która potrafiła rozświetlić każde studio. Świadkowie tamtego dnia wspominają, że ich spojrzenia spotkały się dosłownie na sekundę, ale ta sekunda wystarczyła, by coś się wydarzyło. W kolejnych tygodniach fani zaczęli zauważać drobiazgi, subtelne komentarze pod zdjęciami, polubienia, które wydawały się przypadkowe, a jednak zbyt regularne, by je zignorować. Izabella, zwykle powściągliwa w mediach społecznościowych, zaczęła publikować zdjęcia z planów, w których pojawiały się drobne szczegóły sugerujące, że ktoś towarzyszy jej zza kadru. Norbert natomiast pojawiał się na wydarzeniach, które, jak się wydawało, nie miały nic wspólnego z jego zawodowym kalendarzem, a jednak tam był. Plotki rozkręcały się w błyskawicznym tempie. Widziano ich razem na gali charytatywnej w Warszawie, gdzie podobno nie spuszczali z siebie wzroku. Kilka dni później paparazzi uchwycili ich na wspólnej kolacji w jednej z restauracji na Powiślu. Zdjęcie, na którym Izabella uśmiecha się do Norberta, trafiło na okładki wszystkich tabloidów. Wtedy jeszcze oboje milczeli. Żadne z nich nie potwierdziło, ale też nie zaprzeczyło. Ta cisza tylko podsycała emocje. Po 3 miesiącach nieustannych spekulacji nadszedł dzień, który wszystko zmienił. Podczas porannego programu Pytanie na śniadanie, który Izabella współprowadziła, na scenie pojawił się niespodziewany gość Norbert Dudziuk. Widzowie początkowo myśleli, że to część zaplanowanego segmentu, ale kiedy kamera uchwyciła moment, w którym Norbert chwyta Izabellę za rękę, a ona nie cofa dłoni, Polska wstrzymała oddech. Kilka sekund później padły słowa, które przeszły do historii. Nie mamy już powodu, żeby się ukrywać. To wyznanie, krótkie i bezpośrednie, przetoczyło się przez media niczym burza. Jeszcze tego samego dnia internet zalała fala komentarzy, memów, relacji. Jedni gratulowali odwagi, inni pytali, czy to nie za szybko. Izabella, pytana o szczegóły w późniejszym wywiadzie, odpowiedziała spokojnie.
Nie chcę już ukrywać tego, co sprawia mi szczęście. Norbert dodał: zrozumieliśmy się szybciej, niż się tego spodziewaliśmy. To było naturalne. To, co dla nich było naturalne, dla opinii publicznej stało się tematem narodowej debaty. Czy to prawdziwa miłość, czy tylko medialny romans? Komentatorzy, dziennikarze, a nawet byli współpracownicy zaczęli analizować każde ich słowo, każdy gest. Telewizje śniadaniowe poświęcały im całe segmenty, a plotkarskie portale notowały rekordowe wejścia. Widzowie, którzy od lat śledzili karierę Izabelli, nie mogli pogodzić się z faktem, że tak szybko oddała serce. Tymczasem za kulisami działo się jeszcze więcej. Pojawiły się informacje, że para coraz częściej widywana jest razem poza Warszawą. Według relacji świadków spędzili romantyczny weekend nad Bałtykiem, z dala od kamer. Z kolei znajomi Norberta zdradzili, że muzyk nie ukrywa już poważnych planów. On jest zakochany jak nigdy. Mówi, że to kobieta jego życia. I właśnie wtedy, gdy emocje wokół ich związku zaczynały nieco opadać, na jaw wyszły nowe fakty. Jedno ze zdjęć, które trafiło do sieci, pokazywało Izabellę w butiku ślubnym w centrum Warszawy. Uśmiechnięta, przymierzająca białą suknię, fotografia, która natychmiast wywołała kolejną falę spekulacji. Czyżby planowali ślub? Plotki szybko potwierdziły osoby z ich otoczenia. Znajomi pary mieli zdradzić, że Izabella i Norbert rozważają ceremonię nad morzem w kameralnym gronie, z dala od blasku fleszy. Norbert, zapytany przez dziennikarzy o te doniesienia, odpowiedział tajemniczo: kiedy spotykasz kogoś, z kim chcesz przejść przez życie, po prostu to wiesz. Nie ma sensu czekać. Słowa te rozniosły się po wszystkich portalach informacyjnych, a fani oszaleli z emocji. Niektórzy pisali, że to bajka, która dzieje się naprawdę, inni z przekąsem przypominali, że zbyt szybkie decyzje w show biznesie rzadko kończą się dobrze. W ciągu jednej nocy Izabella i Norbert stali się najgorętszym tematem w kraju. Ich zdjęcia okupowały pierwsze strony gazet, a telewizyjne serwisy informacyjne omawiały każdy szczegół ich relacji. Od pierwszego spotkania aż po domniemane zaręczyny. Eksperci od wizerunku oceniali ich ruch jako odważny, ale ryzykowny. Dla jednych byli symbolem spontanicznej, szczerej miłości. Dla innych przykładem, jak łatwo uczucie może zostać wykorzystane do budowania medialnego napięcia. Jedno jednak było pewne. Polska nie mówiła o niczym innym. Z pozornie prywatnej historii dwojga ludzi narodziło się zjawisko medialne, które wciągnęło wszystkich. Każdy chciał wiedzieć, co będzie dalej.
Czy naprawdę planują ślub, czy to tylko chwilowy szał emocji? Ich spojrzenia, gesty i każde wspólne zdjęcie analizowano z dokładnością, z jaką zwykle rozkłada się na części scenariusze filmowe. I choć nikt nie znał jeszcze finału tej historii, jedno było jasne. Miłość Izabelli Krzan i Norberta Dudziuka stała się nowym rozdziałem w historii polskiego show biznesu, rozdziałem, który dopiero zaczyna odsłaniać swoje sekrety. Od tego momentu wszystko nabrało zupełnie innego wymiaru. To, co jeszcze niedawno było tylko szeptem i spekulacją, stało się pełnoprawnym medialnym zjawiskiem. Każde ich wyjście, każde spojrzenie, każdy gest, wszystko było rejestrowane, analizowane i interpretowane na tysiące sposobów. Dla niektórych to była historia jak z filmu romantycznego, dla innych zbyt piękna, by mogła być prawdziwa. Izabella i Norbert zdawali się jednak nie zważać na ten szum. Ich wspólne zdjęcia z wakacji w Toskanii, które pojawiły się kilka tygodni później, mówiły więcej niż jakiekolwiek oświadczenie. Uśmiechnięci, swobodni, trzymający się za ręce, wyglądali jak dwoje ludzi, którzy po prostu znaleźli swoje miejsce w świecie. W tle jednak buzowały emocje. Dziennikarze zaczęli doszukiwać się ukrytych motywów. Czy to uczucie narodziło się naprawdę? Czy może było efektem wspólnej pracy, medialnej kreacji, której celem było podniesienie oglądalności programu, który oboje współtworzyli? Nie brakowało głosów, że to starannie zaplanowana strategia mająca przyciągnąć uwagę widzów. Ale nawet ci najbardziej sceptyczni musieli przyznać jedno: chemia między nimi była niezaprzeczalna. Wystarczyło zobaczyć ich razem, by zrozumieć, że to nie tylko gra dla kamer. Kulminacją tej gorącej fali zainteresowania stał się moment, kiedy para pojawiła się razem na gali telewizyjnej w Warszawie. Na czerwonym dywanie Izabella w długiej, srebrnej sukni, Norbert w idealnie skrojonym garniturze. To było jak scena z finału filmu, w którym bohaterowie po wszystkich przeszkodach w końcu mogą iść razem. Obiektywy aparatów migały jak szalone, a w internecie już po kilku minutach pojawiły się setki wpisów. Najpiękniejsza para roku? Chemia nie do podrobienia? To nie jest przypadek? Takie komentarze dominowały wśród użytkowników. Jednak za kulisami tego medialnego zgiełku kryło się coś jeszcze. Poczucie ryzyka, które towarzyszy każdej publicznej miłości. Izabella, znana z ogromnej dbałości o prywatność, miała świadomość, że każdy krok będzie teraz śledzony. W rozmowie z jednym z magazynów przyznała: bycie zakochaną w świetle reflektorów to zupełnie inna rzeczywistość. Każde słowo może zostać źle zrozumiane, każdy gest może stać się nagłówkiem.
Jej słowa brzmiały jak wyznanie kogoś, kto balansuje między szczęściem a presją, między prywatnym uczuciem a publicznym spektaklem. Niedługo potem pojawiły się zdjęcia z kolejnego wydarzenia, które tylko dolały oliwy do ognia. Na jednym z nich Norbert trzymał Izabellę za rękę, prowadząc ją w stronę samochodu. Na jej palcu błyszczał subtelny pierścionek, który natychmiast został okrzyknięty symbolem zaręczyn. Choć żadne z nich nie potwierdziło tych przypuszczeń, internet oszalał. Portale plotkarskie prześcigały się w tytułach, a media cytowały anonimowych znajomych pary. Tak, to prawda. Oni planują ślub. Chcą, żeby to było coś wyjątkowego, z dala od kamer. Brzmiały wypowiedzi, które jeszcze bardziej podgrzewały atmosferę. Na warszawskich salonach zaczęto spekulować o terminie ceremonii. Mówiło się o wiośnie, o cichym ślubie nad Bałtykiem, o przyjęciu w towarzystwie najbliższych. Izabella miała już odwiedzić kilka butików ślubnych, a Norbert, jak donosiły media, szukał odpowiedniego miejsca. Choć oficjalnych potwierdzeń brakowało, fani już tworzyli w sieci własne scenariusze, montując filmiki, które gromadziły setki tysięcy wyświetleń. W komentarzach przeważał zachwyt, ale też niepokój, bo w polskim show biznesie wiele takich historii zaczynało się jak bajka, a kończyło skandalem. Tymczasem para pozostawała niewzruszona. Zamiast dementować, po prostu żyli swoim życiem. Widziano ich razem na spacerach po krakowskim przedmieściu, w małych kawiarniach, gdzie przestawali być celebrytami, a stawali się po prostu dwojgiem zakochanych ludzi. Świadkowie mówili, że wyglądali na szczęśliwych, ale też skupionych, jakby wiedzieli, że to, co mają, trzeba chronić. Nad tą historią unosił się jednak cień. Nie brakowało głosów, że tak szybki rozwój relacji to ryzyko. Krytycy w mediach ostrzegali, że miłość pod obstrzałem kamer rzadko przetrwa próbę czasu. Ale wtedy wydarzyło się coś, co na nowo wzmocniło ich obraz w oczach opinii publicznej. Norbert wystąpił w jednym z programów muzycznych, gdzie na zakończenie zaśpiewał piosenkę, którą zadedykował Izabelli. Nie padło jej imię, ale wszyscy wiedzieli, o kogo chodzi. Kamera pokazała jej twarz na widowni, wzruszoną, pełną emocji i w tej jednej chwili Polska zamilkła. To nie był medialny spektakl, to był moment prawdy. Od tamtej chwili nikt już nie miał wątpliwości, że to uczucie jest prawdziwe. W zgiełku kamer i błysku fleszy dwoje ludzi odnalazło siebie, a świat, który do tej pory tylko obserwował, nagle zaczął im kibicować. Wydawało się, że nawet najbardziej nieufni dziennikarze zaczynają mięknąć wobec tej historii. Izabella i Norbert nie potrzebowali już słów. Ich spojrzenia, ich gesty, ta nieuchwytna chemia między nimi mówiły wszystko. I choć nikt nie wiedział, co przyniesie kolejny dzień, jedno było pewne.
Ich miłość stała się czymś, czego nikt w Polsce nie mógł zignorować. Od niewinnego spojrzenia w kulisach telewizyjnego programu do publicznego wyznania miłości minęły zaledwie 3 miesiące, a jednak w tym czasie wydarzyło się coś, co całkowicie zmieniło dynamikę polskiego show biznesu. Izabella Krzan i Norbert Dudziuk stali się symbolem spontaniczności, odwagi i tego nieuchwytnego momentu, w którym uczucie bierze górę nad ostrożnością. Dla jednych to historia o prawdziwej miłości, dla innych zbyt szybka bajka, której zakończenie może być nieprzewidywalne. Jedno jest jednak pewne, ich relacja stała się tematem narodowym, rozpalając emocje od pierwszych stron tabloidów po prywatne rozmowy przy porannej kawie. Gdy świat mediów wciąż analizuje każde ich słowo i gest, za kulisami dzieją się rzeczy, o których jeszcze nie mówiono publicznie. Według źródeł z otoczenia pary, Izabella i Norbert mają za sobą nie tylko wspólne podróże i romantyczne weekendy, ale też poważne rozmowy o przyszłości zawodowej. Pojawiły się pogłoski, że planują wspólny projekt telewizyjny. Format, który miałby łączyć rozrywkę i muzykę, a przy tym odsłaniać ich codzienność w zupełnie nowym świetle. To byłby ruch odważny, ale i ryzykowny, bo granica między autentycznością a autopromocją w świecie mediów jest wyjątkowo cienka. Jednak prawdziwy szok przyniosła informacja, która wypłynęła kilka dni temu. Jak donoszą dziennikarze jednego z największych portali rozrywkowych, Norbert miał zostać zauważony w luksusowym sklepie jubilerskim w centrum Warszawy, gdzie, według świadków, dopytywał o pierścionek z kolekcji zaręczynowej. Sprzedawca, który rozpoznał muzyka, miał zdradzić, że chodziło o model unikatowy wykonany na zamówienie. Jeśli to prawda, to polski show biznes może wkrótce przeżyć kolejne trzęsienie ziemi. Zaręczyny, o których mówi cała Polska, mogą być już tylko kwestią dni. Tymczasem sama Izabella zachowuje milczenie. W jednym z ostatnich wystąpień w telewizji publicznej, zapytana o swoje życie uczuciowe, odpowiedziała tylko krótkim uśmiechem i zdaniem: „Niektóre rzeczy są zbyt piękne, by o nich mówić na głos”. Ta odpowiedź, zamiast uciszyć spekulacje, tylko je wzmogła. Dziennikarze zaczęli analizować każdy szczegół, jej biżuterię, wybór stylizacji, ton głosu. Widzowie natomiast nie mogli oderwać wzroku.